Dzień dobry moi drodzy, dzień dobry i witam was wszystkich bardzo serdecznie w udawanym gamingu. Ja jestem Awres, to jest Frostpunk i idzie nam wręcz fatalnie, że tak powiem. A tu nie ma co się oszukiwać, idzie źle. Gdyż iż ponieważ, jak możemy zauważyć, co prawda szpital sobie budujemy, także jest okej, ale kurczę, potrzebny jest drugi poziom ogrzewania, żeby ogrzać te placówki medyczne. Drugi poziom ogrzewania, żeby ogrzać to miejsce. I kurczę, szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że, że dobrym pomysłem będzie zniszczenie tego czegoś, tego, tego, tej jednej cieplarni. No niestety był to chybiony pomysł. Eee, na pewno trzeba będzie wysłać ludzi po jedzenie, bo kurczę, no nie mamy nikogo. Daj tu dwójkę dzieci i daj jednego dorosłego, super. Eee, tutaj, nie, to jest retoria. Do retorii też możemy kogoś wysłać. Daj nawet pięciu, tak? E, proszę ja ciebie... Kurczę, nadzieja nam spadła, niech to. Tu byśmy mogli wysłać jeszcze do piętnastu, super. Mamy cztery osoby jeszcze wolne, które możemy gdzieś tam przydzielić do pracy. No to fajnie, no. Ja bym ich do szpitala chętnie przydzielił. Rozwiązał te dwie placówki tu. No przynajmniej jedną placówkę bym rozwiązał. Po co nam aż tyle ich? Tu do pełna. Co się dzieje? Albo załatwię to po swojemu, albo rozgoń tłum. Dobra, załatwię to po swojemu. Trudno się mówi, żyje się dalej. E, mamy za dwadzieścia godzin powrót naszej ekipy. Czekaj, to zróbmy tak. Jako że, czekaj, to nie pracuje, bo nie ma ludzi. To nie ma sensu, żeby to tutaj było. To w takim wypadku dajmy pięciu tu. O, tu niestety nie mam ludzi. Mieszkańcy są zdesperowani. Podniesienie poziomu nadziei. Myślę, że dam radę. Aha, za mało racji żywnościowych. Wyśmienicie. sześćdziesiąt osiem osób. No dlaczego? Nie, no niech się nie wyłącza, no żartowałem tylko z tym. Kurczę.
O, świetnie, świetnie, świetnie. Ludzie umierają co chwilę, wyśmienicie. Dawno nie było, nowe nie znałem. Dawaj tutaj do tych łowców. Um, to wyłączamy, bo i tak nie jesteśmy w stanie tego teraz utrzymać. Kuchnia nie pracuje, bo jest za zimno. Super. Jakiego ona poziomu ciepła wymaga? Jeden. No, czyli jest ok. Teraz. Czyli powinni zacząć tworzyć jedzenie chyba. Coś takiego. A, właśnie, tu chciałem dodać ludzi. Stąd zabieram, stąd dodaję tutaj, superancko. To weź, rozłóż od razu, dziękuję. Co to znaczy osiemdziesiąt procent? Czekaj, tu było dziesięć, a tu... No to szpital wydaje się być lepszą opcją. I inwestycją przede wszystkim. Okej. Nie wygląda to jakoś tak fatalnie teraz. To też rozbierz w takim razie. To wymaga od nas... No właśnie, temperatura wyjściowa dwa. Ja już nie pamiętam, kiedy my żeśmy osiągnęli poziom temperatury wyjściowej dwa. Także... Dawaj, doślij tutaj ludzi. No nie wiem, włączyć, wyłączyć to. Kurczę, generator znowu się wyłącza, niech to. jedenaście godzin, dobra. No musimy wytrzymać, no nic nie zrobimy z tym. Jeden człowiek jest wolny, tak? Tak. No to, to doślimy go, tu nie mogę go dosłać. To doślimy go, proszę ja ciebie. Tu jest na maksa, tu jest to. A kurczę, nie wiem gdzie. Dobra, daj go do strażnicy i niech pracuje. No ta kuchnia bądź co bądź musi zacząć pracować w końcu.
A ona co chwilę mi się wyłącza. Można wprowadzić nowe prawo. Dobra, co możemy wprowadzić i co mogłoby nam pomóc? Segregacja pacjentów. Nowa zdolność. Można teraz segregować pacjentów, natychmiast lecząc połowę z nich. Ale jedna czwarta pacjentów natychmiast umrze, zmniejszy się nadzieja, wzrośnie niezadowolenie. No to tak trochę średnio. Śmierć rodzi życie. Zmarli przekażą swój ostatni dar. Ich ciała zostaną użyte jako nawóz w cieplarniach. Ty, no to jest całkiem okej. A dom uciech. Co to daje? Nadzieja nieznacznie się zmniejszy, ale w pubie można zatrudniać prostytutki, aby jeszcze bardziej zmniejszyć niezadowolenie. A, czy ja wiem? Czy to jest teraz takie nam potrzebne? A jak wygląda sytuacja z ideą? Zmienią swe nie... Temperatura wyjściowa trzy, no na pewno. Zobacz, jak lecę. Ty, no ale nie wyłączaj się, jest okej. Prawie. Dobra, rozbierz obiekt. No, ten wymaga temperatury wyjściowej dwa. Gorzej, bo jedzenia nie ma. Ile? siedem godzin jeszcze musimy wytrzymać, dobra. Oho, niezadowolenie widzę, makabrycznie wręcz wzrasta. Yy, czekaj, czekaj. Aha, hangar myśliwych, potrzebna stal, stali nie posiadamy, fajnie. Drzewo technologii. Większa wydajność generatora. Generator będzie spalał o dziesięć procent mniej węgla. O! Udoskonalone grzejniki podnoszą temperatury w miejscach pracy o dwa poziomy. Każdy grzejnik używa dwie jednostki węgla na godzinę. O Jezus. Z jednej strony ok, z drugiej strony nie za bardzo ok.
Ja bym dał na razie ten zużycie węgla przez generator. Za godzinę przyjdzie. Okej, git. Superancko. Dzięki wielkie. Teraz tak, czemu nie pracujesz? Temperatura wejściowa jeden. Przecież jest. Jak? Ech, nie wnikam. Naprawdę nie wnikam już. E, czy mogę włączyć... Włącz grzejnik. I tu też. Powinno być ok. Ja. Eee, dobra, oczekuję. Proszę ja ciebie. Gdzie ja ciebie mogę wysłać? Albo Śnieżny Klif, albo Winter Home. Jeden dzień i dwie godziny. Żeby dotrzeć do kopalni węgla. Można tu założyć bazę terenową, który przewidywalny ładunek będzie dostarczany codziennie. E, to kozacko. To ja bym to chciał. Ty, bo my... A jak to włączyć? Dlaczego ja nie mogę? Gdzie są jeszcze ci ludzie, przepraszam najmocniej? Dlaczego ja nie mogę tego włączyć? Dobra, trudno się mówi. Ludzie, przestańcie strajkować. Zacznijcie pracować. Praca to życie. Zaraz w ogóle się okaże, że my nie złamiemy tej przysięgi. Tylko dlatego, że nie będzie już nikogo tutaj w tej wiosce. A przypominam, ostatnio zostało chyba szesnaście osób. Także no jest super, nie? Dobra, zabiorę dwóch stąd, dorzucę dwóch tu. I dalej nie mogę. Ale bzdura. Dobra, dawaj ich. Aha. To fajnie, fajnie. Kogo my tu mamy? pięć na pięć, ale tutaj damy jeszcze dwóch. Dobra. Mało, bo mało, ale zawsze, dobra. Na ulicach zebrali się ludzie, którzy protestują przeciw niedogrzaniu ich domów. Są źli, bo zimno zagraża ich zdrowiu, a ty zdajesz się lekceważyć problem.
W ciągu dwudziestu czterech godzin trzeba będzie ogrzać wychłodzone domy siedem, a potem utrzymać ciepło przez trzy dni. Nie będę się tym teraz zajmować, bo kurczę nie wiem jak. Czy mogę? Mogę. Ja bym bardzo chętnie chciał, żeby ten robot szybciej pracował. To weź wyłącz. To jest wyłączone, to jest wyłączone. Mamy trzy osoby wolne. Jej! Daj do łowców od razu. Dlaczego nie mogę tego kurczę uruchomić, to ja nie wiem. Dobra, zużywamy za dużo tego węgla, a jednocześnie nie wiem w jaki sposób zacząć wydobywać go więcej bez użycia jakby dodatkowych ludzi. Dobra, tu nikt nie walczy. W pubie nikt nie pracuje. Przydałby się ktoś do pracy. Ty, Lambert! Lambert, Lambert, ty szynszylu. Eee, kurczę, czy coś tu jeszcze wymaga od nas jakiegoś takiego udziału, żeby temperaturę zwiększyć? Nie. Jest okej. Chociaż to pojęcie względne, no ale okej.
Brace yourselves. Cold is coming.
Świetnie. Powiedz mi, jak ja mam ogrzać te budynki? Temperatura wyjściowa jeden, a on już... O Boże.
Order, people. Let's march to work.
Aha. No dobra, aż jestem ciekaw, co się stanie zaraz. Tu jednego mogę dorzucić, także git. No niestety, trochę kiepska sytuacja.
A nawet bym powiedział, że bardzo kiepska. Londyńczycy opuszczają miasto. Nadeszła godzina próby. Londyńczycy ostatni raz zebrali się wokół generatora. Zamierzają opuścić miasto. To nasza ostatnia szansa, by powstrzymać ich przed popełnieniem zbiorowego sudoku. Cokolwiek mówili lub robili, to wciąż nasi ludzie, nawet jeśli sami już się za nich nie uważają. Część może zginąć. trzydziestu czterech mieszkańców. Ucierpi wielu ludzi, część może zginąć. Ja wolę chyba tą opcję. Kto nie z nami, ten przeciwko nam, o Bożu. Surowo dość, surowo. Londyńczycy, zmusiliśmy ich, by, ich zost- by zostali. Czterech zmarło, jedenastu zostało rannych. No niestety. Nadal uważam to za lepszą opcję niż to, żeby gdzieś tam trzydzieści parę osób, że tak powiem, się wykoprytnęło z naszej tutaj ekipy, która i tak jest w bardzo okrojonym składzie. Dobra, czy temperatura mogłaby już wrócić do normy? Naprawdę wielce byłbym zobowiązany. Co jest tu? Aha, nie mamy jedzenia. W dechę. Eee, no to zróbmy tak w takim razie. I jak ja mam tym ludziom nakazać wynoszenie tych rzeczy stamtąd i przenoszenie ich w jakieś inne miejsca? No to jest przecież niesamowite po prostu. Dobra, włącz grzejnik, powinno być git. Ach, za godzinkę.
Work day is up. Return your tools.
Kurczę. Mu mało łóżek dla chorych. Będziesz mieć cztery dni na wybudowanie czego? Szpitala. Weź, weź mnie nie załamuj nawet. Macie lecznicę, powinno wystarczyć. No świetnie, i zaraz będzie lipa.
Z węglem oczywiście. Jak założyć tutaj ten, ten o, o, obozowy ten? Wyślij tu oddział terenowy, by założyć obóz terenowy. Chcesz mi powiedzieć, że to są zwiadowcy i oni generalnie i tak niczego ci nie dadzą teraz? Skąd wziąć oddział terenowy? Eee, dotyczące czegoś tam, osoby po amputacji, Boże, balon obserwacyjny. Eksploracja. To zwiadowcy możemy zbadać. Super. Obóz terenowy. O. Aha, potrzebujemy jakiejś bazy terenowej. Świetnie. Skąd ja mam to wziąć? Gdybym wiedział, to bym ich tam nie wysyłał. I trzysta węgla poszło. Ty, nadszedł mój czas. Co to znaczy? Co to zmienia? I tak jesteśmy skazani na zagładę. Cieszę się, że już nigdy go nie zobaczę. Co? Wyrzucili mnie stamtąd? Co? Zostałem wygnany. No bez żartów. No kurczę. Przegrałem, o Boże. No smutno dość. Trudno. Znaczy, no przykra sprawa, <laughs> ale co zrobię? No starałem się jak mogłem. <clears throat> No dobra, kilka błędów żeśmy popełnili. Kilka rzeczy można było lepiej rozegrać. I myślę, że zrobimy to. Ale w nowej serii, rozpoczętej od nowa. Także ja mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, proszę ja ciebie, co mogłem zrobić lepiej. Trzymajcie się i do usłyszenia jutro o tej samej porze. Hej.